Tester do sprawdzania kompletności detalu zbudowany na Arduino. Tutaj jest akurat Mega 2560, a więc troszeczkę bardziej rozbudowany. Ma więcej wejść i wyjść. Dobrze. Sprawdzanie tym testerem polega na umieszczeniu detalu, który został skompletowany i tak jak widzimy, nic się nie dzieje, a więc wszystkie elementy są na swoim miejscu. Ale przy montażu bywa czasami tak, że ktoś, kto montuje te wszystkie części, no nie włoży, prawda? Tutaj jest otworek. Światło wpadające z zewnątrz będzie wpadać gdzieś tam na fotorezystor, tam jest 6 sztuk. I w tym momencie powinien włączyć się alarm. O, widzimy, że system zadziałał, a więc teraz no, można to przerwać, ale w momencie ruchu od razu znowu wykryje, że coś tam brakuje. Więc można uzupełnić brakujący element, wcisnąć, zresetować i dokonujemy test, a więc wszystko jest w porządku. Jeszcze raz możemy, o tak, w ten sposób. I znowu włączył się alarm. Możemy zdjąć, zresetować. Test odbywa się po obróceniu detalu. Więc wszystko działa prawidłowo.